Proszę bardzo, to od klubu. Słyszeliśmy, że w tamtym sezonie byłeś na wszystkich fanzonach.
Tak.
Tak? Czyli podoba Ci się tutaj? Zamierzasz w tym sezonie też przyjść na wszystkie? Super. No to trzymamy kciuki. Kibicujesz nam?
Tak.
Jaki wynik dzisiaj stawiasz?
3-1.
To cieszymy się, że z nami jesteś. Bądź cały czas i kibicuj Rakowowi.
No 3-0 może. Dla Rakowa oczywiście.
Raków wygra 4-1. Dwie strzeli Brunas, jedną Struski, no i jeszcze jedną strzeli, jeżeli będzie wystawione, to Amejo. Bo go zawsze uwielbiałam, podziwiałem, nawet jak grał dla Piastu, był dla mnie taki fajny. I że się, kiedy usłyszałem, że przyszedł do Rakowa, to się bardzo ucieszyłem.
Powiedz mi, jak ci się podobał jego ostatni mecz, jak wrócił do kadry z Gieksą?
Bardzo fajnie, normalnie, fajn, bardzo ładna asysta i bardzo ładnie grał. Dla mnie to był zawodnik meczu.
Mogę spytać, na mecz się też wybieracie?
Znaczy ja idę, <laughs> oczywiście.
A młoda?
O, jeszcze trochę, jeszcze za malutka, jeszcze troszkę.
Ale na fanzonie okej.
Na fanzonie jak najbardziej, bardzo fajnie, tak? Podoba się? Podoba się Neli? Tak?
Widzę, że już na piłkę reaguje, także chyba będzie młoda kibicka.
No, mam nadzieję, nad tym cały czas pracuję. Tak jak nad drugą stroną. Proszę, o. Ej! Nela, uśmiechnij się do kamery.
Tudora bardzo lubię i tego Trelowskiego. Mam od niego autograf, bo ostatnio byliśmy w galerii. Na koszulce Rakowa, tylko dzisiaj nie wziąłem.
É muito tempo de resiliência.
Spotkałem dzisiaj twojego wielkiego fana na fanzonie. Powiedział, że ostatnio w galerii dostał od ciebie autograf i się mega cieszy.
Duszan?
Trochę młodszy, <laughs> trochę.
Cieszę się, że jest zadowolony. Ja również się cieszę, że mogę sprawiać takie prezenty.
To na pewno jest też budujące, że kogoś to cieszy, że mogę komuś coś wręczyć, napisać autograf i on jest z tego zadowolony, więc w jakiś sposób mi to na pewno poprawia humor, że mogę komuś zrobić w jakiś sposób dzień.
I powiedz mi, jak emocje przed dzisiejszym spotkaniem? Stonowane?
Czy stonowane? No, wiadomo, teraz trochę rozbratniałem z eliminacjami, bo grałem wcześniej 3 spotkania, ale troszeczkę wtedy zastępowałem Vladana, teraz troszkę można powiedzieć w innej roli i też na pewno jest ten dreszczyk emocji, jest to inne uczucie, bo gramy europejskie puchary i głęboko liczymy na to, że będziemy mogli grać na jesień, na wiosnę w europejskich pucharach. Ale dopiero to jest początek, małymi kroczkami dzisiaj trzeba wygrać, nie zdobyć 3 punkty, ale wygrać i pojechać z dobrą zaliczką na następne spotkanie.
Hello guys.
Hello.
How are you today?
Good, good.
How do you feel before the game?
We feel good. Sekou are in good shape.
Good time, man.
So, dobrze.
The way is with the cold.
Sekou, how's the shape?
Hmm?
How's your shape?
I'm good.
How do you feel?
I'm feel good. What? Ouais. Try I score. If I play, I score. Or one assist.
O, jest szaliczek i zakładamy. O. Uśmiech i pomachaj.
Ja obstawiam 3-1.
A ja 2-1. Brunes i... Dwie w sumie Brunes.
Dwie Brunes i jedną Tudor.
Jesteś moim ulubionym piłkarzem Mostu!
Cześć, cześć panowie, cześć, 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 chłopaki, cześć.
Nie!
Panie zobaczył,
Raków Częstochowa!
Onde a vida
É muito tempo de
Nowy rok, nowy ja.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
A lot of work.
Yeah, a lot of work up and down. But the good thing is that we win.
Medaliki mimo tej i wspólnie podziękujmy sobie i pogratulujmy pierwszego domowego zwycięstwa.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
A lot of work.
Yeah, a lot of work up and down. But the good thing is that we win.
Medaliki mimo tej i wspólnie podziękujmy sobie i pogratulujmy pierwszego domowego zwycięstwa.
Pierwszy raz. Lami, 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 gol! Lami, gol! Lami, gol! Lami, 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 gol! Lami, gol! Lami, gol! Mocno teraz.
Kto wygra mecz? Raków! Kto? Raków! Kto? Raków, Raków, Raków!
Chłopaki, gratulacje. Krótko, robota zrobiona. Dobry wynik, ale wiadomo, trzeba jeszcze jechać na wyjazd i zamknąć sprawę, ale teraz jest mecz ligowy. Już w tym momencie musimy myśleć o tym, bo mamy 60 godzin około. To jest bardzo mało czasu. Ci, co grali, regeneracja. Ci, co nie grali, i spać. Jutro trening, już przygotowujemy się do meczu z Płockiem. Także gratulacje jeszcze raz i idziemy dalej. Brawo.